Hej, hej! E, Dzisiaj miał być poradnik z The Elder Scrolls Legends dotyczący nowego dodatku, a mianowicie e, nowego słowa kluczowego, jakim jest najazd. Ale go niestety nie będzie, gdyż dopadło mnie choróbsko i nie byłam w stanie się przygotować do tego poradnika, e, nagrać go razem z przykładami. Jak wiecie, ja się zawsze staram przyłożyć do tego poradnika, a nie byłam w stanie to zrobić na takie sto procent, na jakie bym chciała. Dlatego dzisiaj zapraszamy Was na opening pakietów. Najwięcej pakietów będzie oczywiście z najnowszego dodatku Paszcza Otchłani oraz jeden legendarny pakiet, więc jest na co czekać. E, Zaczniemy oczywiście od e, pakietów z wcześniejszych dodatków.
Morrowind.
Morrowind jeden. Tutaj nie będziemy się rozwodzić na temat tych kart, no bo te karty to już...
Ale epic jest.
O, Epic jest. O, Skyrim nam tutaj weszło.
Skyrim.
E, Rewers jest oczywiście za zadanie e, z tego nowego dodatku. Jest fajny. Podoba mi się.
I animowany.
Tak. Fajnie, że teraz wprowadzają te animowane rewersy przy tych dodatkach. A zdobycie ich jest bajecznie proste, więc nic tylko zdobywać. O, Epic.
Epic. Epic.
Cenny kurczak. E, Wojna frakcji.
Jo.
Licznik legend na razie coś słabo. Licznik legend się zaciął. No zaciął.
Jest zatkany jak twój nosek. A, a, a. Ty, ale jest epic.
Dzięki. Hmm.
Dwie rzadkie.
Hmm. Dobra liczba rzadkich.
Ostatnie.
Wojna frakcji. No, nie wpadnie niestety żadna nowa legenda.
No Kinda.
E, to są prawdopodobnie księżyce. One się zawsze tak zacinają. Jest ich aż czternaście, więc może najpierw otworzymy klasyczne.
Klasyczna legendarna. <laughs>
A, znowu epic.
Epic chociaż.
Chociaż epic.
Rzadkie.
Hm, no przynajmniej jakaś jedna musi być, więc szału nie ma. Tak kiedyś mówiłam, że takie dobre są openingi w tym, a tu widzę.
Ospały Ogrim.
O, tutaj już skoczyły, skoczyły najnowsze, ale najpierw księżyce. Księżyce też dużo zdobyłam, głównie na arenie, bo przeważnie na arenie za wygrane dostawało się te pakiety. Wiadomo, zawsze na arenie e, większa szansa na zdobycie pakietów z najnowszego dodatku. Czekam na Alfika. Nie, czekam na mojego, które to ja powiedziałam, że było gówno i potem mi w co drugim tym przychodziło. <laughs> siedem na cztery coś, nie?
Tamten lew? Czy coś takiego? Lew, no.
No, ale go jeszcze nie ma, więc... O, tego lubię.
Epic. Tyle powtórki.
Żebym się tylko nie pomyliła i tego nie otworzyła. O, ten. <laughs> Tak.
Tkacz kości? Masz go?
Wszystko to już chyba mam. Jeśli nie jest legendą, to prawdopodobnie to mam. No, przynajmniej jedna legenda na pewno będzie, bo mamy legendarny pakiet z najnowszego dodatku.
Alfik. Wszystkie legendy przyszły do najnowszego dodatku. Czyli w każdym pakiecie będzie.
Wierzysz w to? Wierzysz w to, bo ja nie.
Jeszcze sześć.
Jeszcze sześć. Sześć szans na rozczarowanie. No nie, no tak jak zawsze. Fajnie mi się otwierało. I sypało fajnymi kartami. Tak coś jest nie tak. Czy to jest legenda?
Legenda!
Czy to jest legenda?
Jest legenda.
Tak, to jest legenda. No, w końcu.
Epic. Ty same rzadkie, legenda i epic.
Wow! Wow. Dlaczego nie mam? Czy ja tego nie mam?
Chyba masz, coś kojarzę.
Nie wiem, ja się, ja, ja się zastanawiałam nad tym, żeby to zrobić, ale nie wiem, czy ja to zrobiłam, więc mogę tego faktycznie nie mieć, ale to jest zawsze legenda. Ale fajny pakiet, kurczę.
No.
Ale pakiet. Dawać print screena od razu. Najlepszy pakiet ever. Ja tu tak narzekam, a tu mi taki pakiet wlatuje. Lepszego chyba jeszcze nie miałam. O, epic. Jest pierwsza legenda na naszym liczniku legend. W końcu. O, epic. O, animowane. Chyba mamy też animowane.
Jeśli chodzi o zwykłe i rzadkie z księżycy... O, a tego nie mam animowanego chyba. To mam wszystko, bo wyszło mało kart, dodatkowo kupiłam sobie te dwie talie. Interesują mnie tylko legendy.
Mam nadzieję, że kojarzycie, skąd jest ta ikona na środku pakietu.
Dobrze.
Z którego dodatku, no.
To? Aha.
Fani The Elder Scrolls będą wiedzieć.
Fani nie The Scroll, tacy jak ja, nie? No i teraz przechodzimy do kart z najnowszego dodatku. Tutaj troszeczkę może e, też o nich coś powiemy, jeśli będziemy mieli coś mądrego do powiedzenia. Tutaj jest legendarny pakiet Go, jak zwykle otworzymy na samym końcu. dwadzieścia sześć szans na jakieś fajne karcioszki lub na rozczarowanie się. E, pakiet numer jeden. A, a rewers? Rewers też coś powinien mówić fanom?
Nie kojarzę.
No widzisz, to nie jesteś fanem.
<laughs>
Dokonaj najazdu, bo to... O, to jest bardzo fajna karta. Bardzo, bo nie dość, że dokonuje najazdu, to jeszcze daje wrotom e, znak.
Dedra.
Już nie mówiąc o tym, że ma nawet fajne statystyki. Lubię ją. No nie, no legenda, ja tak otworzyłam, nie no. Ja nie mogę otwierać.
Jednorożec! Mamy drugą legendę.
Nie. No ja tak otworzyłam, nic gruszki, nic pietruszki mi wyskoczyła.
Wiesz, taki surprise.
Ach, dobrze, bo miałam powiedzieć co, coś o y, tej karcie, bo też ma bardzo fajne przywołanie, zyskaj wszystkie słowa kluczowe, które mają przyjazne stworzenia. Bo w nowym dodatku dzięki tym e, wrotom, no to naprawdę w końcu zrobiłam questa, że daj stworzeniu wszystkie możliwe słowa kluczowe. Więc naprawdę jest moc też w tej karcie, bo słowa kluczowe, jeśli nasze wrota się tak, że tak powiem, rozbujają, no to dają wielkie valium z tymi słowami kluczowymi. A teraz przejdźmy do jednorożca, który jest bestią, który jest za trzy magii dwa na trzy, przyjazne stworzenia w tym szeregu o mocy niższej od mocy jednorożca mają szarżę niższej mocy, czyli za jeden.
Tak.
Wow.
Zawsze możemy mu dać ten scyzoryk albo coś.
No, to, to druga sprawa.
O, widzisz?
No. No dobra, no.
Dedra.
Ale jest ładny jednorożec. Pięknie wygląda. Pierwsza legenda, pierwszy pakiet, pierwsza legenda. Dwie legendy już na naszym liczniku.
W życiu nie miałem.
E, pakiecior numer dwa. No to, to wtedy się bardziej tak... Wow, pięć na siedem ze znakiem. To jest coś naprawdę fajnego. Wybierz trzy karty. Przełamanie, wyssania. No takie. No spoko.
Przepędź stworzenie o mocy równej zero. O, i to jest fajne do usuwania prawdopodobnie tego, tych wrót naszych.
zero na siedem, co?
Znaczy ono jest e, pierwotnie zero na cztery, więc to jest fajne.
No.
Fajnie, że w jednym, fajnie, że w jednym dodatku dali coś, co jest przegięte, czyli te wrota zero na cztery i coś, co może je w prosty, tani sposób usunąć.
I tego strażnika.
Więc jakby nie było, to jest spoko.
Bliss, ucz się.
A potem się okaże, że wrota nie są stworzeniem, nie? <laughs>
Ja jestem na Dedra.
Deadra. Składaj składaj literki. O, to też jest fajne, kiedy znak zostanie przełamany, bo można mu dawać znak, przełamywać, dawać znak, przełamywać. Ja raz tak grałam i naprawdę przyniosło to fajny efekt. Więc yy, za jeden magii, jeden na jeden ze znakiem biorę w ciemno. Przywołanie najazd.
Dwie rzadkie.
Szarża ochrona to już było, to też już chyba było ucisz dwa stworzenia.
Tego nie było.
No, e, wrót nie można uciszyć, ale to wszystko będzie oczywiście w poradniku. E, stworzenie w twojej ręce otrzymuje moc i zdrowie mocy. No, trzeba go buffować. Na przykład mobilizacją. Krótka przerwa na kaszel. Mam wrażenie, że to już było. Diabliki. Diabliki też mi się podobają. I to takie, że tak powiem, zasrywanie stołu tymi diablikami, to też można, można fajne talie pod to budować. Tak się właśnie zastanawiam nad e, tą legendą, co przywołuje e, diabliki, żeby sobie ją stworzyć i wymyślić jakąś taką fajną talię pod diabliki. Ale może jak mi gorączka zejdzie, to, to bardziej nad tym pomyślę.
Repliki są wkurzające.
No, można jakieś fajne buffy do nich. Pamiętam, robiłam fajną talię na rekrutach. Rekruci jeden na jeden, ale parę było kart, które ich buffowały. Jak to siadało, to było naprawdę, naprawdę spoko. Rzadka, rzadka, rzadka. Znowu diabliki. Dziki knur. Wow. Dziki knur nie może dostać osłony. Hm, przemieszcza się. Spoko.
A zębacza masz.
No, daj zwierzętom. No, spoko, jakaś talia na zwierzęta. Proroctwo, ochrona, ochrona za dwa magii dwa na trzy. Mówię, biorę w ciemno, to już chyba było kilka razy. Powtóreczki widzę, powtóreczki. A my chcemy legendy.
Powtórka.
Hmm. Ucisz było.
Trzy powtórki.
Najazd, najazd. No wiadomo, karty z najazdem. Jak najbardziej fajne, żeby nasze wrota buffować. To też wiadomo, karty buffują wrota, wrota buffują karty. Można by powiedzieć krąg zamknięty. O, lubię takie karty. Że daje stworzeniu.
Ostatnie tchnienie.
Tak. Ma fajne statystyki, za trzy magii trzy na cztery. No jeszcze ma fajne, że tak powiem, agonię, tak. Uuu, epic.
Epic!
Skuje moc równą stronę.
Breton.
No też jest spoko. Aczkolwiek grałam nią i aż takiego dużego value na razie z niej nie wyciągnęłam. Ale być może coś, ale być może jeszcze za mało ją grałam. Jedną arenę z nią nagrałam, więc. Knur znowu.
Ognisto.
Zadaj wszystkim jeden pukobrarem. To już wolę tego smoka jeden na jeden, co zadaje wszystkim jeden, bo przynajmniej masz ciało. Czy będzie jeszcze jakaś legenda? Było, było.
Mam nadzieję.
Najazd, najazd.
Goblin.
Hm. No spoko, spoko. Najazd. To już chyba też było. Dobierz trzy karty. Taki ten, y, sprint. Tylko że u Rogala jest chyba za siedem, nie? W Hearthstone'ie.
No.
Dlatego lepsze było prep, prep, coin, concede. Znaczy prep yy, i, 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 i sprint. No, było. Nie wiem, czy było, było.
Pyk. Nie.
O, też jest fajne. Dodatkowe obrażenia, jak zwykle na popsie i tak jest legenda, nasza trzecia legenda, a druga już z tego dodatku.
Legenda!
Może Mario ma rację, że wszystkie legendy ukryły się tutaj. Jaka to będzie legenda? Jakaś Dadra? Nie! Mroczny elf. Przełamanie, przywołanie. Twój przeciwnik przywołuje w obu szeregach bandziora z czarnego lasu. Bandzior z czarnego lasu. Jeden na jeden. Ostatnie istnienie daj yy, plus dwa, plus dwa. No to jest, to jest, to nie jest nawet takie złe, aczkolwiek w drugim szeregu hmm, no będzie miało osłonę, więc od razu nie zabijemy.
Ale można pokombinować. Za cztery magii można nawet zrobić go osiem osiem, nie?
No.
Hmm. Nie powiem, że zła. Jaram się, zawsze legenda. Mm. Hmm. Eee, no. Sytuacyjne. Nie przypadam za takimi kartami, ale takie karty potrafią wygrać grę. A znowu mamy diabliki, diabliki. Przerwa na kaszel. <laughs> O, też fajne. Za dwa magii dwa na jeden, no. Od razu nam zginie, ale zawsze coś może zabić. Bo na początku gry przeważnie te stworzenia no to dużo życia nie mają. No i dobiera nam losową Deadrę, która być może ma najazd i będzie nam buffować nasze wrota, więc jak najbardziej fajna karta. W ogóle karty dobierające, jakiekolwiek Deadry z najazdami. No, no to mówię, to są typowo podwrota, więc są jak najbardziej fajne. U, epic. E, kosztuje dwa miejsca każde przedmiot stworzone zdrowie pięć lub więcej do stworzenia. No, do takich bardziej ochronnych, e, że tak powiem, kontrolnych talii. Spoko, spoko. Podoba mi się. Tylko jakimś dziwnym trafem ja w The Elder Scrolls Legends gram w większości bardziej szybkimi taliami niż kontrolnymi. Odwrotnie niż w Hearthstone'ie.
Face Hunterami.
No, odwrotnie niż w Hearthstone'ie. O, też fajne. To jest coś, co przeciwnik, no, powinien zniszczyć. Powinien zniszczyć. Wyciągamy walium yy, z naszych stworzeń, które giną, więc przeciwnik albo musi nam zniszczyć tą kartę wsparcia, albo musi uważnie zabijać nasze stworzenia, co go w jakiś sposób stopuje, więc lubię tą kartę. Naprawdę lubię tą kartę. Cieszę się, że ją mam, aczkolwiek chyba już ją miałam, bo grałam nią, więc będzie dużo pyłku. Tak mi się wydaje.
Dużo kryształków.
<laughs> Uuu, epic! O, kosztuje jeden mniej za każde stworzenie na twoim stosie kart odrzuconych, zwiększ swój maksymalny.
Kto to zrobił?
No spoko. Mm. Widzę, że dużo kart w tym dodatku wyszło, kosztuje o ileś tam mniej za coś. Za osiem, no wiadomo, Nie rzucimy to w, w, w ósmej turze za osiem, no bo no chyba, że... No ale nawet w ósmej turze, no to jakieś stworzenie na pewno będzie już na stosie kart odrzuconych, więc to już na pewno będzie tańsze. Zwiększanie swojego maksymalnego poziomu magii w The Elder Scrolls Legends można robić na bardzo wiele sposobów, jest bardzo dużo kart pod to, więc można zrobić pod to naprawdę fajną talię. Ja za tym nie przepadam, ale grałam kilka razy na takie talie i no, przegrywało się szybko. Nienawidzę tej karty.
piętnaście na piętnaście.
Nienawidzę tej karty. Ostatnio grałam arenę. W każdej grze miałam tą kartę albo na ręce, albo przychodziła mi w drugiej turze. Za każdym razem. Nigdy nie doszłam do, do tego momentu, ale miałam do wyboru jeszcze coś za piętnaście i jeszcze coś innego. No, no, no. Nie lubię takich kart. No, powtóreczki, powtóreczki. No, zyskuje się. Magię, znak, to już było, było. Było.
Legenda.
Gdzie?
Nie wiem, może będzie.
Aha.
Epic. Wampir z piractwa.
No fajne. Plus jeden, plus jeden za każde przyjazne stworzenie, które zginęło w grze. Tfu, w grze, Boże, turze. Nie, spoko. Za dwa magii, czyli za mało. No jeszcze siedem. Czy siódemka będzie szczęśliwa? Czy w tych siedmiu pakietach będzie jeszcze jakaś legenda? Mario.
Na pewno. Uuu, animowana.
Animowana.
To lepsze od legendy.
Lepsza od legendy.
Tak.
Ostatnie tchnienie, twój przeciwnik dobiera wykonanie zlecenia. Eee, ale w sumie z drugiej strony jest za jeden magii dwa na cztery, więc to jest taki, można powiedzieć, koksu za jeden magii. A ja nie lubię dawać coś moim przeciwnikom.
Bo wykorzystują to przeciwko tobie.
No jeden punkt magii to jeszcze nie jest aż takie duże value, więc...
Jeszcze pięć pakietów.
No jeszcze pięć pakietów.
Jeszcze pięć legend.
Hmm. Legendy, gdzie jesteście? No coś czuję, że więcej legend już chyba nie będzie.
Ale drugi raz animowany ten sam.
O, to też jest.
Aha.
Hmm. Cztery. Hmm. Hmm.
Pamiętaj, jak pakiet się trzęsie, to znaczy, że tam jest legenda.
Ale tu się nie trzęsą w ogóle pakiety. To nie Hearthstone.
Dziki knur.
Było, było, było.
Powtóreczki, powtóreczki, powtóreczki. To może tak, tak, jakieś to nie wiem, runy. Ale nie, nic się nie świeci. Czary, mary. Uuu, animowane, fajnie wygląda. Fajnie wygląda. I ostatnia zwykła.
I w pakiecie sześć legend.
Uuu, nie wiem, czary, mary, hokus pokus, trele, molele, bęc. Mm. Epi. No, to już wiem, że nie, bo to mi się... No i złe zaklęcie, złe zaklęcie. Następnym razem postaram się znaleźć lepsze. Do tej pory było trzy legendy, dobrze mówię?
Tak, trzy legendy.
Trzy legendy, więc będą cztery legendy. I ostatni legendarny pakiet, tu musi być legenda, inaczej oczywiście będzie pisanie tak listów, y, skarg i zażaleń do Bethesdy.
Reklamacja.
Tu musi być legenda. Mam nadzieję, że jakaś fajna Deadra. Sprawdzamy, jest legenda. Jaka? Goblin.
Goblin!
Goblin! Goblin. Gra mnie troluje.
<laughs> Ty wiesz co?
Gra mnie troluje. Hmm.
Wyrzucę legendarnego goblina!
To jest kucharz zakrwawionej dłoni. Czyli ty. Bo Mario zawsze jak idzie do, do kuchni, to pięć setnych sekundy później słychać taki krzyk i uciąłem sobie palca, uciąłem sobie to.
Eee.
Taki mały jakiś taki, nie wiem, nawet, nawet krew nie leci, nie? To jest właśnie Mario z zakrwawionej dłoni, nawet podobny.
Ale piecze. <laughs> Nie mam takiej czapeczki.
Dwa na dwa, gdy zmniejszasz... Ci uszyję. Gdy zmniejszasz moc lub zdrowie stworzenia, efektem kucharz zyskuje tyle samo mocy lub zdrowia. Hmm. Ty, ale karta dobra. Oczywiście zginie mi od razu. Ale karta dobra. Goblin, no nie Deadra.
Dobra, jak tam ten ilość pakietów tego dodatku?
Eee, ilość... Chwila. Ile mamy pyłku?
Dwa kafle.
Dwa kafle. Nice. Gdzie mogę sobie coś kupić? Kupię sobie domek.
Dadre.
A, shut up. Dobrze.
Chwila, to mogę odczarować. A, dobra. Hmm, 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 hmm. Ty, to jest, to jest animowana legenda.
Aha.
Tego nie widać, bo te złoto, te, te, te opiłki złota przy otwieraniu zawsze wszędzie się majtają, że Mario nieraz na każdą mówił, o złota, złota.
Tak, tak.
Ty, to jest moja druga legenda premium. Nie, trzecia, bo jeszcze z dziecią z trąbką.
<laughs>
Wow. No teraz to już mi się jeszcze bardziej podoba.
Co tam? Tam jest jakiś czempion.
Wow. Wow, wow, wow. U, władca areny. No co, za jedenaście.
Minotaur.
No, dziękuję. Nie gustuję w takich... O! Co my tu mamy?
Siła.
Palce do góry. Kosztują jeden więcej do góry. Zadaj. Stworzeniu. Wow. Fajna karta. A, to to kojarzę. Dokonaj najazdu, po czym przywołaj do... Mm, nie podoba mi się. Jak to tego nie mam? Dokonaj najazdu. Tego nie mam. O, ile pików nie mam. Łucia, łucia. O! Nad tym się zastanawiałam.
Oddział najeźdźców.
No, tymi diablikami. Podobają mi się diabliki, chochliki, gobliny, szary lis.
Szary lis.
Przenieść kartę z kartę. Mm, fajne, podoba mi się. Kradziejstwo, karcioszek. Hm. Zawsze to lubię.
Szkielet.
Dobierz tyle kart, ile wynosi moc. Hmm. Ochrona, puszcza grę, przywołaj go w drugim szeregu, uciszone. sześć na trzy. No chyba nie. Hmm.
Wielki kamień pieczęci.
Cztery legendy, w tym jedna legenda premium. Jedna legenda premium, której na początku nie zauważyliśmy. Więc opening jak najbardziej udany. Za pięćdziesiąt coś pakietów, cztery legendy, w tym jedna legenda premium. Powtórzę to raz jeszcze. Więc opening jak najbardziej udany. E, mamy nadzieję, że on Wam się podobał. Staraliśmy się coś tam powiedzieć o kartach. E, ja mam nadzieję, że już niedługo, o ile zdrowie mi pozwoli, to nagram ten poradnik dotyczący nowego dodatku, czyli najazdu. E, dziękujemy Wam za oglądanie. Pozdrawiamy Was gorąco. Do następnego filmiku. Pa, pa!
Pa, pa!